Eurowindows.pl.
Dmitrij, powiedz o meczu, wiesz, jakieś wrażenia, co było dobre, co było złe, co można było poprawić. No wynik jest świetny, tak więc tutaj do poprawy na pewno będzie mniej tych rzeczy niż pochwał. No ale tak krótko, w kilku słowach podsumowanie tego, co się wydarzyło przed chwilą tutaj na hali.
Po pierwsze, cieszę się bardzo z tego wyniku, tak jak powiedziałem, że to jest świetny wynik i bardzo marzyliśmy o tym, żeby dzisiaj w trzech setach to skończyć, żeby jak najwięcej sił zostało, bo i wiadomo, 3 dni gramy. No a na drugie pytanie to ten pierwszy set i ten środek seta nas troszkę zaskoczył, że tak powiem. No i trzeba oddać szacunek dla przeciwnika. Zagrali świetnie, zagrali otwarcie, zagrali mądrze, mocniej, po prostu i wszystko im to wchodziło, tak? Poczynając od zagrywki, obrony w każdym elemencie.
Przed drużyną wizja awansu do wyższej ligi, jakie nastroje panują w szatni?
Od początku założyliśmy sobie taki cel, żeby rozwijać tą siatkówkę w Augustowie, bo ten region nasz potrzebuje tego. Ślepsk pokazał, że to jest fajne, że to jest dobry produkt, że tak to powiem, że to ma sens i chcemy właśnie iść w te ślady. Chcemy rozwijać siatkówkę w tym regionie, chcemy przyciągać ludzi, przyciągać młodzież na halę.
Cel na trzecią ligę był prosty, awans. Jakie cele stawiacie sobie i czy w ogóle je stawiacie już teraz na drugą ligę?
Nie, skupiamy się tylko na tym, żeby skończyć, żeby zrobić to, o czym marzyliśmy, zrobić to, nad czym pracowaliśmy, czyli ten awans, a później będziemy myśleć dalej, bo to wiadomo, dużo rzeczy na to składa się. Budżet, organizacja i tak dalej, bo jednak to jest zupełnie, to jest wielki przeskok pomiędzy trzecią a drugą ligą. No tak jak u nas tutaj było w trzeciej lidze 3 zespoły, no nie oszukujmy się. I poziom, i organizacja, wszystko już zupełnie inaczej wygląda, więc musimy też to wszystko przemyśleć i przygotować się do tego.
Turniej w trakcie, pierwszy mecz za nami, ale zostały jeszcze dwa. Czego życzyć na pozostałe dwa spotkania?
Zwycięstwa, wiadomo.
Tego życzymy, gratulujemy pierwszego zwycięstwa.
Eurowindows.pl.